Hej, siemano, cześć, witajcie, z tej strony Przemkoko i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, jak pobrać GTA Vice City na wasze telefony z Androidem 1.4.2. Tak więc wchodzicie w waszą przeglądarkę i wpisujecie mobogenie.com mobogenie.com I gdy już wejdziecie na tą stronkę, klikacie pobierz. Ale robicie to na własną odpowiedzialność, gdyby wam pobrały się jakieś wirusy, to więc to nie moja wina. Mi się najwyraźniej nie pobrały żadnych, tak więc klikacie pobierz. Ja już tego nie będę pobierał. Gdy już się wam to pobierze i zainstaluje, wchodzicie w tą mapkę. Wchodzicie w tą apkę. Wchodzicie w tą apkę. No i wpisujecie GTA. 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 Wpisujecie GTA. Trochę mi się to włącza. Trochę długo. Trochę bardzo długo. No. I tutaj wpisujecie, tutaj wpisujecie, tutaj, tak, tutaj wpisujecie GTA i tam wam wyskakuje GTA Vice City, San Andreas 5. No ale ja już tego nie będę szukał, bo ja już to zrobiłem. No i znowu się będzie godzinę włączać. Tak. No to wpiszę to GTA. Ogólnie to życzę wam wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji świąt bożonarodzeniowych, które niedługo będą. Tak więc jakby ktoś nie wiedział, że Święty Mikołaj nie istnieje i to rodzice wam przynoszą, albo jakaś babcia czy ktoś wam przynosi prezenty pod choinkę, to nie wierzcie. To tak naprawdę rodzice, albo jakaś babcia, albo dziadek, albo ktoś inny. Święty Mikołaj nie istnieje.
Święty Mikołaj nie istnieje. Ktokolwiek wam przyniesie prezent, na pewno to nie był Mikołaj. Tak, to nie był Mikołaj. Tak, i tutaj w tej apce, w Mobogenie, możecie sobie brać, jaką grę po prostu chcecie. Bez żadnych OBB, żadnego pobierania. Po prostu wam się ta gra długo pobiera, ale są efekty. Powiem wam szczerze, są efekty. Miałem już GTA Vice City, przeszłem. Fajnie się grał. Teraz tutaj, gdy już w to weszliście, klikacie free i tam macie i tam wam się tam pobiera z półtorej godziny cała apka. No i wchodzicie w tą apkę i się cieszycie. Tak więc siema.